Matthew 10. Słuchajcie, wielki jest Pan. To jest niesamowite. Ewangelia Mateusza 10. Jezus przywołuje swoich 12 uczniów i dał im taką władzę nad nieczystymi duchami, że je wyrzucali i uzdrawiali wszelkie choroby i wszelką niemoc. W poprzednich rozdziałach tylko Jezus uzdrawiał i wskrzeszał i oczyszczał trędowatych, uwalniał opętanych. A teraz przywołał 12 uczniów i On dał im taką władzę. To jest niesamowite. To jest coś pięknego, zwłaszcza jak sobie przypomnimy, co to byli za ludzie. Że to byli rybacy na przykład, jakiś poborca podatków znienawidzony przez wszystkich Żydów. I bardzo się w tym dzisiaj odnalazłem, bo ja też jestem taki trochę, wiecie, w pewnych sprawach fajtłapa. Mam czasami wrażenie, jakbym nie był na swoim miejscu, jakbym nie nadawał się do tego, co robię. A jednak wydaje się, że Pan mnie tu postawił. Nadaje się po prostu jak rybak sprzed 2000 lat do egzorcyzmowania i głoszenia Ewangelii i uzdrawiania chorych. Nadaje się do tego jak poborca podatków do głoszenia Żydom, że trzeba być dobrym człowiekiem, <laughs> że się Królestwo Boże przybliżyło. Tak, bo dokładnie to ci apostołowie mają tutaj głosić, że zbliżyło się Królestwo Niebieskie. Ja zakładam, że wy oglądacie te filmy już przeczytawszy rozdział. <laughs> Chociaż, chyba że mam nie zakładać tego, może tak byście woleli, to dajcie znać. Natomiast zobaczcie, jaka obfitość. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie czarty, darmoście wzięli, darmo dawajcie. To jest normalnie ten ojciec syna marnotrawnego, który oddał temu synowi jego część spadku jeszcze za swojego życia, ale potem jak ten syn marnotrawny przyszedł, to ten ojciec miał jeszcze więcej dla niego, żeby się z nim podzielić, żeby go obdarować, obsypać tymi wszystkimi dobrami, bo się tak cieszył, że ten syn wrócił. Widzimy, że nasz Bóg, nasz Ojciec jest niesamowicie hojny. Mamy uzdrowienia, wskrzeszanie, oczyszczanie, wypędzanie czartów. Darmo się wzięli, darmo dawajcie, nie będziemy tutaj nikogo kosić, bo to jest za darmo, jest taka obfitość tego. Nie jest tak, że jest taki popyt, że wyczerpał podaż i trzeba teraz podnieść ceny w odpowiedzi na to. Nie, jest tego tyle. Takie zatrzęsienie. W ogóle jak czytam te rozdziały, to sobie robię takie krótkie notatki i napisałem sobie, co Jezus w skrócie zrobił z uczniami w tym rozdziale. Po pierwsze, wybrał ich, dał im władzę, posłał, kazał wytrwać do końca i na koniec uspokoił, że Duch będzie z nami. Po pierwsze, Jezus nas wybrał i to właśnie z takich ludzi, no gdzie my do takich zadań, gdzie rybacy do egzorcyzmów, gdzie poborca podatkowy do łowienia ludzi. Przecież wszyscy mają go dosyć. I gdzie ja do świętego życia, do bycia wzorem, do głoszenia Ewangelii, do uzdrawiania chorych, do zainteresowania się jakąś sferą nadprzyrodzoną. Różni jesteśmy wszyscy, każdy ma swoje przywary, ale Bóg nie chce, żebyśmy o nich mówili, tak jak z tym Mojżeszem, który mówił, ja się do tego nie nadaję, a Bóg mu co powiedział? Ja będę z tobą, także nasze oczy mamy kierować ku Bogu. Nie bez przyczyny jest napisane, że Jezus dał im swoją władzę. To nie jest tak, że nauczył ich okiełznać tę moc, która jest w kosmosie czy coś. Nie. To Jezus jest źródłem tej władzy, tym ośrodkiem i On rozdaje tę władzę i daje ją też nam. Więc nieważne, że jesteśmy jacy jesteśmy, to nie od nas będzie zależeć sukces, powodzenie naszej misji. Więc Jezus nas wybrał, to po pierwsze, po drugie dał nam władzę, o czym już wspomniałem. To jest też niesamowite, ciągle mnie to zaskakuje, że Bóg nie chce działać sam, nie chce działać w pojedynkę. Nie jest tak, że On wszystko będzie robił w świecie, będzie uzdrawiał chorych i tak dalej. Nie. Wymyślił, że my mamy kłaść ręce na chorych i wtedy oni powrócą do zdrowia. Niesamowite. Pan Jezus po trzecie nas też posłał, czyli mówi: idźcie najpierw do naszych, między innymi po to, żeby nie było wstydu, żeby naprawić ten obraz Kościoła, bo jest w opłakanym stanie, a potem możemy iść do innych, do tych ludzi na zewnątrz. Dobrze, że się modlimy o nawrócenie grzeszników, ale to Bóg nas posyła, my jesteśmy Jego narzędziem. Jezus mówi: proście Pana żniwa, aby wyprawił robotników na żniwo swoje. O to mamy prosić nie, żeby Pan Bóg sam się tym zajął, tylko żeby robotników, między innymi nas, wyprawił na żniwo. I o tym właśnie jest ten rozdział, że Jezus wybiera uczniów, daje im władzę uzdrawiania, wskrzeszania, uwalniania tymi swoimi obfitymi darami pod kokardkę aż ich napełnia i posyła ich do ludzi. I to samo robi z nami. I potem każe nam wytrwać do końca, bo mówi: wszyscy was znienawidzą i zapowiada prześladowania. Ale jednocześnie uspokaja i mówi: Duch będzie z nami, bo mówi: nie przygotowujcie sobie, co będziecie mówić w swojej obronie w jakimś sądzie, bo Duch Święty was pouczy o tym, co macie powiedzieć. Więc my nie jesteśmy sami, ale Duch jest przy nas. Duch jest w naszym wnętrzu i będzie do nas mówił, będzie nas pouczał, jak mamy się bronić, co mamy powiedzieć. Wspaniałe to jest. Ogólnie cały rozdział rewelacyjny, pełen dobrych nowin i takich, no przepraszam za słowo, bajerów. Mnie to bardzo cieszy, ekscytuje.
Piękne to jest. Także znowu wzbudźmy w sobie wielką wiarę, wielkie zaufanie do Jezusa. On nas wybrał bez względu na to, jacy jesteśmy, bo to Jego obfitość będzie przemawiała do ludzi. My mamy tylko darmo dawać, wytrwać do końca, przyznawać się do Jezusa, a Duch Święty będzie z nami. Naprawdę świetny rozdział. Nie do wyjęcia. I to by było na tyle, kochani. Dobrego weekendu. Shalom.